Witam wszystkich bardzo serdecznie. <laughs> BARTASS się kłania, pozdrawiam wszystkich z Cargo Tycoon. Pozdrawiam wujka Bohuna. Jestem tutaj na załadunku w Pszczynie. Przy okazji, korzystając z tego, dla, no oczywiście jak zawsze dla najmłodszych widzów, pokażę Wam mniej więcej procedurę otwierania dachu. <laughs> Co niektórzy się zaczną oczywiście śmiać. No ale tak jak mówię, są takie małe wskazówki. Tutaj z racji tego, że będą mnie ładowali tą oto suwnicą na kółkach. Jest tu ogólnie masakra, bo rozsłaniając bok musiałem tutaj się poprzemieszczać po błocie, także buty mam kurde całe obklejone. No z racji tego właśnie, że będzie mnie ładował tą suwnicą tutaj na kółkach, musiałem rozsunąć również bok, aby po prostu operator danej suwnicy miał no wgląd na to, co tutaj się oczywiście dzieje na naczepie, bo no widać jego tam ta budka cała do prowadzenia tej suwnicy jest no z boku, tak? Nie jest nigdzie tam na górze, ani nie ma też tego pilota, tak jak to jest teraz w większości firm, tylko jest z boku, także będzie musiał widzieć po prostu, co się z boku dzieje. Zobaczę, czy mi się to uda was tutaj jakoś zalokować. I po prostu rozsuniemy sobie bok. Nie mam pojęcia, jak to teraz widzicie. Postaram się jakoś to kurczę tutaj zrobić, aczkolwiek to nie wiem, czy mi się to uda. Dobra. Najwyżej spadnie i się potłucze. Tego dachu jeszcze nie roztwierałem, także nie wiem, co mnie może tutaj czekać z tym przesuwaniem tego dachu, bo w niektórych naczepach to po prostu idzie płynnie, ładnie, ale w niektórych no po prostu te dachy są takie zastałe, no nie wiem, no mówię, tu jeszcze nie otwieram, także nie wiem. W każdej naczepie jest taka, o, nie wiem jak to nazwać, laska, czy coś w tym rodzaju, z takim haczykiem zakończonym właśnie, to jest nam potrzebne do otwierania dachu. Tam na końcu jest taka też linka metalowa, którą po prostu tym haczykiem będzie trzeba zaciągnąć, aby nam takie trzpienie z boków powyskakiwały, aby rozblokowało nam dach. No i zobaczymy, jak to będzie szło.
Się okazuje, że tu linki nie ma wcale do rozszczepiania tych bolców. O. O. No nie wiem, jak to było widać. <coughs> Bynajmniej tu u góry powinna być taka linka, która odbezpiecza nam bolce, które zapobiegają przesuwaniu się oczywiście dachu, gdy jest to <laughs> niepotrzebne. Trzeba było wejść do góry i ręcznie to rozblokować. Dach też szedł ciężko, tak właśnie jak myślałem. No i tak to właśnie wygląda teraz już <laughs> bez dachu, tak? Tutaj możemy sobie zobaczyć, wszystko nam się w taką harmonikę zwinęło.
Plandeka się po prostu powybrzuszała do góry i dzięki temu dach nam się zsunął. Oczywiście tutaj tabelka główna, górna z zawiasami i ją trzeba właśnie tą laską też do góry unieść i wtedy właśnie odbezpieczyć te bolce, które umożliwiają nam przesunięcie dachu. No, to tak by to wyglądało. Mam nadzieję, że dech nie będę musiał ściągać. Jedynie te dolne powyciągam, a to dlatego, żeby oczywiście pasami sobie później pozabezpieczać ładunek, który będę miał załadowany. No to by było na tyle. Zobaczę, jak to będzie to wyglądało, bo po prostu poszli na przerwę, tak jak wam to wspominałem, śniadaniową. Poza tym z awizacją się trochę tutaj poprzesuwało. No zobaczę, jak to będzie wyglądało. Może mi się też uda nagrać, uchwycić cały cykl po prostu załadunku. Postaram się wam również to nagrać. Także trzymajcie się. Do zobaczenia. Hej. No, a będę właśnie ładował jeszcze przy okazji. No to mówię, zobaczymy, może się uda nagrać tamte oto paczki. Także do zobaczonka.